Cześć, dziś pokażę Wam, jak przyspieszyć F L Studio. Intro. Wesprzyj mnie na patronite kropka p l. Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo serdecznie. Jest wtorek, godzina osiemnasta. Zaczynamy. Jak wszyscy wiemy, F L Studio potrafi narobić kłopotów, jeżeli chodzi o obciążenie naszego komputera, naszego procesora i pamięci RAM. W związku z tym dzisiaj pokażę Wam dwa triki, które troszeczkę nam ten procesor odciążą. A zatem przejdźmy do rzeczy. Pierwszą kwestią są, e, są wtyczki, czyli jeżeli korzystacie z wtyczek, które są mocno zasobożerne, takie jak na przykład właśnie Omnisphere, em, no to możecie je ustawić w sposób taki, żeby wykorzystywały pełną moc waszego komputera. Dzisiaj w zasadzie większość procesorów ma kilka rdzeni. F L Studio niestety w niektórych przypadkach domyślnie nie wykorzystuje wszystkich rdzeni procesora, wykorzystuje jeden, więc żeby zmienić ten stan rzeczy, należy podjąć kroki. W tym momencie pokażę Wam, jak zrobić, żeby takie zasobożerne wtyczki jak właśnie Omni czy, czy Serum na przykład używały więcej niż jednego rdzenia waszego procesora, więc w tym celu przechodzicie sobie w zakładkę tę tutaj widoczną, czyli w ustawienia takie bardziej szczegółowe, następnie wchodzicie sobie w zakładkę Processing i upewniacie się, że macie zaznaczoną opcję Allow Threaded Processing i że macie opcję Allow Smart Disable również zaznaczoną. W dużym skrócie będzie to powodować, że Omni będzie się wyłączać w momencie, kiedy nie jest używane, plus oczywiście będzie używać więcej rdzeni niż jeden, jeśli zaznaczycie sobie tę opcję tutaj pierwszą na samej górze po lewej stronie. Z rzeczy dodatkowo, które działają globalnie w podobny sposób, pokażę Wam jeszcze jedną opcję. Wchodzicie sobie właśnie w menu opcje, następnie ustawienia audio i globalnie dla wszystkich wtyczek włączacie opcję Smart Disable, czyli one się będą wyłączać w momencie, kiedy nie będą używane, plus zaznaczacie te dwie opcje tutaj i to w zasadzie pozwoli F L Studio korzystać z pełnej mocy obliczeniowej waszego komputera w momencie pracy w F L-u. Powinno to troszeczkę przyspieszyć pracę programu. Mam nadzieję, że te tipy pozwolą przyspieszyć Wam nieco działanie F L Studio, a z mojej strony na dziś to tyle. Trzymajcie się ciepło i cześć! Jeśli film Ci się podobał, pamiętaj, aby zostawić pod nim łapkę w górę, a jeśli masz pomysły na kolejne odcinki, zostaw je w sekcji komentarzy. Ponadto, jeżeli chcesz być na bieżąco z kanałem Self Made Beats, zasubskrybuj go i już dziś zacznij zgłębiać sekrety produkcji muzycznej.